Zaraz wam pokażę, jak to będzie widać. Cyk. Zobaczcie. O, witam w kolejnym filmie. Dzisiaj orka w sumie po burakach i do buraków. Po burakach cukrowych, tu było zgłęboszowane. No tam chcecie wierzyć albo nie, ale jest u nas spod spodu jest ciapa, 5-10 cm maksymalnie, a pod spodem jest sucha ziemia, się tam wyoruje, tam będę jechał, to wam pokażę, ale pokażę wam, co tutaj brat ogarnął z tym kołem, bo to już nie szło wytrzymać z tym. Na razie tylko tak pokażę. Taki tam zwykły jakiś, no zwykły gazowy siłownik. Tu mocowanie, to jest jedna śruba wywalona. I niech się uczą konstruktorzy w prosty sposób, jak powinno działać koło, a nie tamte ich widzimisię tam nie byli na polu, nie wiedzą jak jest inaczej jak jest na równym polu, a inaczej jak jest na skosach. Jak teraz jeżdżę tam koło domu, to tam jest nie dość, że skos, to gdzieś tam ten nierówno, no i te koło lata jak głupie, teraz już nie lata. Na razie ładnie to wszystko działa. Orzemy na jakieś, nie wiem, 25, 28, coś takiego. Na górkach oczywiście, idzie to płycej troszkę, ale summa summarum bardzo ładnie się orze. Mówię, tu dużo roboty zrobił głębosz, bardzo lekko się ora akurat. Równo przede wszystkim, zobaczcie, gliny nie ma, ta ziemia jest normalnie krucha, nie? Nie to co w tamtym roku. Jeszcze widzę, że niektóre resztki obornika, co w tamtym roku było wywożone, tak już się nie rozłożył do końca. Ale to wiadomo, że w jeden rok się wszystko nie rozłoży. O, zobaczcie, tu jest... No tu akurat nie byłem, bo byłem na wyjeździe. O, zobaczcie, jaka sucha ziemia jest. O, to jest normalnie, o. Wszystko jest suche. No i tak to wygląda. Zaraz wam pokażę, jak będę jechał w tamtą stronę. Tu jest, zapytacie, po burakach i do buraków. Tak, będą wysadzane tutaj buraki te na nasiona. Akurat tak działki pasują i tak musi być. Zobaczymy, jak to będzie w praktyce, bo teoretycznie to były choroby, nie choroby, ale no ale zobaczymy. Tam dzisiaj jeszcze opryskana pszenica. Dzisiaj w ogóle mamy 26 październik. Tą pszenicę, co jest po tej litce, po jęczmieniu jest zasiana ładnie wszędzie, równiutko powyschodziła. Julius opryskana i sezon w sumie zakończony. Jeszcze tylko pogłęboszować tą nową działkę i zaorać.
W sumie to już były wysiane nawozy. Tutaj była wysiana jakaś tam lubofoskę jeszcze dostałem. Po 250 kilo. No tylko tak skromnie w sumie, bo tu jest bardzo duże, mają zasobności gleba akurat, no to oto tylko tyle, a pod buraki cukrowe pewnie będzie osobny film, albo razem go złączę, może dron doleci, to będą jakieś akcje z drona, jak nie będzie, no to trudno. A jak na razie, o, zobaczcie, szyberek otwarty, bez klimki, fajnie się jeździ, 12 stopni i dobra, jak będę orał, to wam pokażę, jak to działa w ogóle. O, tak jak w piosence, go, go, go. Lecimy. No i idzie tam cały czas P4, 1800 obrotów. No tam 8 na godzinę chyba jest. Zobaczcie, tu będzie widać naraz, jak ziemia się sucha wyorywuje, ale naprawdę mówię, sypie się ta ziemia. To jest inna orka, jak oraliśmy pod pszenicę czy pod rzepak. To jest taka wysuszona ziemia, to nawet widać to, zobaczcie. To bym, tak jak w tamtym roku pisaliście, żeby orał na skibę, w to bym się śmiało wpakował z aktywnym i bym siał w to, bo to jest późno, ale zobaczcie, jaka ziemia sucha jest. Nie wiem, jak to będzie na kamerze widać, ale jest normalnie sucha ziemia. O. Nawet resory się nie odginają, także dużą robotę zrobił głębosz. O, i tak to idzie. Fajnie, wszystko równo zaorane. Nowe dłuta są założone. Tamte oryginalne, co były tam oryginalne, nie wiem, czy tam oryginalne, jakieś tam były założone. Te pierwsze, co przyszły z pługiem, zaorało 80 hektarów. To w sumie jedna dłuta 40 hektarów, tak? Tam średnio tak gdzieś, mniej więcej tak jest dobrze policzone, to tam dole miesze myślę, że jeszcze wytrzymają te dłuta to. Zobaczcie, na górkach dosyć równo się orze, no pod tę górkę jest ciężko akurat podjechać, bo to jest mokro dosyć. Teraz może blokator włączę, to będzie lepiej szedł pod tę górkę. Ale jakbym tu nie głęboszował, o, zobaczcie, od razu się ślizga tutaj. Spod spodu o, się kleja, a pod spodem jest normalnie sucho. Ale na tej glinie zobaczcie, jak to się kruszy wszystko, nie? Dobra, tutaj wam zaraz to tak na szybko zawracam, bo to jest krzywo trochę, ten płot trochę tu zawadza i tak się ciężko tutaj. Dobra, zaraz wam pokażę, jak to będzie widać. Cyk.
Zobaczcie. Teraz te kółko stoi normalnie do tyłu, tym czubkiem. I jak na dół go opuszczę, no to już jest automatycznie ono idzie do tyłu, a nie do przodu, nie lata. O to chodziło w ogóle. W sumie brat to wymyślił. Tanim kosztem i problem, mam nadzieję, że będzie rozwiązany z tym kołem. Zobaczcie, będę teraz opuszczał. To muszę wjechać równo. Zobaczcie. Idzie cyk automatycznie do tyłu i nie ma problemu teraz. I jest bajka. Także te dużo muszą się jeszcze nauczyć konstruktorzy. Nie wiem, jak te koło pracuje z amortyzatorem, ale z tego, co czytałem po opiniach, no to bez szału też jest te koło z amortyzatorem w Agromaszu. Tu wujek Makuna to jest bajka te koło. Czy tam Kverneland, a Agromasz jeszcze tego koła widzę, że nie dopracował i raczej nie dopracuje, bo myśli taki bubel sprzedawać to porażka jest. I to każdy ten pług ma i każdy wie, bo to jest co innego na równym orać, a co innego gdzieś tam na skosie, gdzieś tam obracać go. No każdy ma inne warunki i tyle. I co tu będziemy wiele gadać. Pług mówiłem, orze dobrze, tylko te koło wkurzało i teraz jest dosyć ustawione, ładnie na śrubie pływa. Te koło teraz jest zrobione, tam trzeba będzie pomalować, bo to na razie tylko taki prototyp był. I tyle. I oramy, i do zaorania jeszcze dyszka i tak to na razie idzie. Także nie zanudzam. Na razie. Jeszcze Jaśka można posłuchać, ale... Dobra, na razie.